Proszę bardzo. Pan wójt?
Tak, jeśli można.
Proszę.
Zapraszam Państwa serdecznie na dużą imprezę plenerową, którą żeśmy zaplanowali w dniu pierwszego maja. Święto Prosny. Jest to cykliczna impreza organizowana wspólnie z powiatem pleszewskim. Program jest bardzo bogaty, ponieważ rozpoczyna się od zawodów wędkarskich, które będą zorganizowane od szóstej rano w Rudzie Wieczyńskiej. Następnie będzie o dziewiątej mecz piłki nożnej Unia Szymanowice O K S Ostrów Wielkopolski. Następnie o godzinie dziesiątej będzie marsz Nordic Walking, trasa osiem kilometrów, początek w Tomicach, zakończenie w Nowej Wsi na placu sportowo-rekreacyjnym. Od jedenastej rozpoczyna się spływ kajakowy na odcinku osiemnastu kilometrów, spływ oczywiście rzeką Prosną, start z przystani w Rokutowie, rajd rowerowy o długości dwudziestu czterech kilometrów, start na placu kościelnym w Pleszewie oraz Gizalski Bieg Wiosny dla młodzieży szkolnej. Od trzynastej zawody sportowo-pożarnicze dla jednostek z terenu gminy Gizałki. Obserwatorami, być może nawet uczestnikami będą nasi goście z partnerskiej gminy Apen, którzy w dniu jutrzejszym do nas przyjeżdżają w delegacji dwunastoosobowej. O szesnastej planujemy turniej wsi gminy Gizałki na podobnych zasadach jak w latach poprzednich. Uczestnicy nie znają konkurencji. Będzie to dla nich niespodzianka, ale mam nadzieję, że wszyscy będą się bardzo dobrze bawiły, bawili. Na dzień dzisiejszy dwanaście sołectw zgłosiło swój udział w turnieju. I zakończenie pikniku planujemy około godziny dwudziestej. Także serdecznie zapraszamy. Wszyscy chętni mogą się zapisać zarówno w Urzędzie Gminy, w Klubie Kajakowym Prosna, jak i w P T T K-u Pleszewskim. Numery telefonu są podane na plakatach, na stronie internetowej. Jeśli ktoś z Państwa jeszcze chciałby się w ostatniej chwili zapisać, serdecznie zapraszamy. Będzie tam również nieodpłatna grochówka i stoiska gastronomiczne do skorzystania przez wszystkich mieszkańców i uczestników tego festynu.
Dziękuję. Czy ktoś z sołtysów chciałby zabrać głos? Proszę bardzo, Pani sołtys.
Panie wójcie, ja mam taką sprawę, bo dzisiaj przyszło do mnie kilka mam, y, których dzieci chodzą do naszej szkoły z takim pytaniem, bo dzieci mają być przeniesione do Tomic, bo nasza szkoła będzie zamknięta. Mógłby pan coś powiedzieć na ten temat?
Mogę. Szanowni Państwo, zdaje się, że informacja była nieprawidłowa, ponieważ y, mamy sytuację taką, że w szkole y, na Wierzchach jest bardzo mało uczniów w pierwszej, drugiej i trzeciej klasie. I rozważaliśmy możliwość y, przeniesienia niektórych klas do szkoły w Tomicach, ponieważ szkoła w Wierzchach jest szkołą filialną i dlatego dyrektor szkoły miał rozmawiać z rodzicami i taką propozycję złożył. Nikt nie mówił nigdy o likwidacji szkoły jako szkoły. Takie, takie Ta, ta, taka sytuacja nigdy nie była rozważana. Jest to sytuacja przejściowa, ponieważ w latach następnych mamy więcej dzieci w rocznikach niż w tej chwili. I tej szkoły nie ma sensu likwidować. Natomiast chwilowo sytuacja jest na przykład taka, że w szkole podstawowej w Tomicach w pierwszej klasie będzie dziewięciu uczniów, a na Wierzchach ośmiu. I jeśli miałyby to być dwie klasy, no to, no to będzie trudno prowadzić zajęcia dydaktyczne w ośmioosobowej klasie. Dlatego propozycja była taka, żeby niektóre te klasy połączyć ze sobą i żeby dzieci dowieźć z Wierzchów do Tomic, ale tylko po to, żeby połączyć klasy i nie organizować zajęć łączonych, ponieważ jeśli zostawimy sytuację taką, jak mamy na dzień dzisiejszy, czyli ośmiu uczniów w klasie pierwszej, dziewięciu w drugiej i jedenastu w trzeciej, no to na dobrą sprawę musimy organizować częściowo przynajmniej zajęcia łączone, które są bardzo niekorzystne dla dzieci. I propozycja byłaby taka, żeby y, dzieci przewieźć do Tomic i wspólnie prowadzić zajęcia. Ale jeszcze będziemy z rodzicami rozmawiali na ten temat, czy wyrażą zgodę. Już wiemy wszyscy, że jedna klasa była, że tak powiem, za zgodą rodziców przeniesiona do Tomic i wiem, że rodzice i dzieci byli bardzo zadowoleni z tego. I, i ta klasa w tej chwili już, już jest chyba, nie wiem, czwartej, czwarta klasa chyba to już w tej chwili jest rocznikowo, ale nie było żadnych większych problemów. Także tutaj też jest ten temat do rozważenia, do przedyskutowania. Ostatecznie nikt takiej decyzji nigdy nie podejmował, natomiast my w dalszym ciągu dyskutujemy. Być może niewłaściwy przepływ informacji był w tym zakresie.
No właśnie rodzice się denerwują i, i pytają, to mówię, nie wiedziałam, co odpowiadać.
My staramy, żeby działać dla dobra dzieci, a dla dobra dzieci to jest klasa w granicach osiemnaście dwadzieścia osób, no żeby było nawet mniej, żeby było szesnaście siedemnaście osób, czyli klasa, jeśli chodzi o liczbę dzieci, odpowiednia. Ale mówię, w dalszym ciągu będzie tak, będziemy na ten temat z rodzicami rozmawiać. Jest w przyszłym tygodniu zaplanowane spotkanie Komisji Oświaty z rodzicami, z nauczycielami, także będziemy tutaj dyskutować na ten temat i, i zobaczymy, co uda się z tego tutaj załatwić i w jaki sposób. Bo no, tak sami Państwo rozumieją, żeby tworzyć dwie klasy ośmio-dziewięcioosobowe, to po prostu nie ma sensu.
Dziękuję. Czy ktoś z sołtysów jeszcze chciałby zabrać głos? Nie, dziękuję. Czy tutaj